Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Traner, a to jest kolejny odcinek z gry Poly Bridge. Tak, wiem, że wczoraj było, dzisiaj jest, ale wczoraj mi się dobrze gra, dzisiaj też nagram sobie to. Cross jump. O, ja cię kręcę. Dobra, czyli tak. To jedzie tu, to jedzie tu, a jeden musi skoczyć tu, a dwa musi na górę skoczyć. To nie może być trudne. Tutaj sobie robimy takie coś. Drogę chcemy i fill. Okej. Czy to się uda, czy nie? To jest dobre pytanie, na które brak odpowiedzi. Okej, fill. E, droga. Fill. Dobra, też dwa wyszły. Okej. Czy to się uda? Uwaga. I uwaga. O! Nie. Jakby to musi być większe trochę. Ale czemu taki budżet duży jest na to? Nie ogarniam. Strasznie duży budżet. Czy to nam teraz puści? O, dobra. Jedno mamy zrobione, to teraz drugie. Dobra, fill. O, nie liną. Czym ja to popełniłem? Okej. Okej, czy to nam będzie trzymać? Kurde, prawie, prawie. Jakby się to nie zawaliło, to jeszcze by było lepiej. Okej, teraz... Czy to będzie trzymać nam? <clears throat> A teraz? Jak nam skoczy? Hmm, to jakby to... Powinno być tak. Hmm. Trochę płaściej to zrobię, to może będzie dalej lecieć. <clears throat> No leci dalej, ale nie dolatuje. Dobra, jak nam to teraz wyjdzie? To jest dobre pytanie. Budżet trochę przekroczony, kurde, niedobrze. Czy da się go jakoś tutaj uszczuplić? Czy nie? Chyba nie. Może jeszcze... O, trzydzieści jeden, dobra. Jesteśmy poniżej budżetu. O, i chyba się nam uda. Uda się nam. Dobrze, level zakończony. W budżecie się zmieściliśmy, wszystko pięknie. Więc teraz Steel Arch Bridge. O, okej. Jaki budżet, jaki most w ogóle, ale jaja. Jak ja mam to niby zrobić? Wow, ale mościk. <laughs> Że jakoś tak chyba to trzeba zrobić. Wow. Ale mościk to będzie, kurde. Ja już czuję, że to będzie fajny mościk. O, ale fajowy będzie. Ja cię kręcę. To trzeba go wzmocnić, żeby to ładnie stało nam. Ojej, oj, budżet. Ciężko, ciężko z budżetem będzie chyba, żeby to nam wyszło. <laughs> Okej, to nic. Oj, chyba coś nie tak zrobiłem z tymi linami. To musi iść na pewno tu i tu i tu. To musi pójść tu, tu i tu. To musi pójść tu, tu, tu. To tu, tu, tu. Czy to nam się utrzyma? Eee! Wow, utrzyma się, ale to jest ciężki pojazd, także pytanie, czy to się nam utrzyma? Na razie ślicznie jest. Dobra, przeszliśmy ten poziom. Fajny, fajny poziom, bardzo fajny mościk generalnie. Yy, tak mi się wydaje, że można było to nawet lepiej zrobić. Po prostu mniejszy ten most, w sensie trochę niżej, ale wyszło ok. Double dangle. Jeju. Jak ja mam to niby zrobić? <clears throat> Hmm. O, chyba tak. I co? I tu mają być liny pewnie. No nie wiem, jak to inaczej <laughs> mogę zrobić. Yy, tutaj muszę iść podwójnie. O kurde, już ni lin nie mam? Co? Co? O kurde, dobra, to nie jest takie proste, jak się wydaje. No to nieźle. Dobra. Tak, no most się nam zawali, tak. Raz. Dwa. Trzy. I tutaj też trzeba trzy zrobić. No ja nie widzę innej opcji, żeby ten most wykonać tutaj. To jest chyba jedyna opcja, jaka jest. O, ale ślicznie. Znowu trochę ponad budżet, ale to nic. Lecimy dalej. Wow. Ale mi to idzie. Skipper, czyli jedzie A i most, potem B i C. A. Co? O co tu chodzi? A, bo tego C trzeba górą puścić. Już rozumiem. Okej, ale ten most... Nie wiem, nie czuję się komfortowo robiąc ten most. Jakoś tak, kurde, no nie wiem. Hmm. Co, będzie się trzymał? No będzie się trzymał. A. Dobra, już rozumiem, na czym tutaj polega główny problem.
Na tym polega główny problem tutaj. Że to się musi opuścić. Ten mościk calusieńki, śliczny. Tu, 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 tu. Kurde, jak ja mam to wykonać? A może by tak tutaj zrobić takie coś. I teraz tutaj. Tu expand, a tutaj contract. O, nie, to już wolę to inaczej wykonać niż tutaj. To wolę tak. I tutaj wolę tą hydraulikę pociągnąć tak. I tutaj expand zrobić. Czy to nam się utrzyma? Nie. Oczywiście, że nie. Oczywiście, że się nie utrzyma. No bo po co, nie? O, może trochę trójkąty się ogarnie, to będzie lepiej trzymał most. Okej. Nie. Trochę mniejsze. Teraz? No nie, dalej nie trzyma nam ten most. Kurde bele. Jakby to tutaj zrobić tak, żeby fajnie wyszło. Ale w sumie ten się tutaj przecież nie musi ruszać. Trochę skróćmy go. W sensie jakoś tak. Okej. I tutaj przedłużmy go. Tak. I tutaj postawmy... O nie. I tutaj stal postawmy. Oho. Tak, bo on jedzie tutaj. I teraz musimy tylko zrobić to podnoszone tutaj. Okej, dobra, to to nie może być trudne. Dobra. Yy, I tutaj musi być jedynka na tym. Czy tak, tutaj musi być kontrakt i tutaj musi być kontrakt. Sprawdźmy, jak to wyjdzie. A, tutaj. To musi być na pewno kontrakt maksymalny. Tutaj musi być expand maksymalny. Dobra, trochę źle zrobiłem, ale to już naprawiam. O właśnie. Okej, i teraz tutaj trzeba będzie postawić po prostu. To mogę usunąć. I tutaj trzeba postawić drogę po prostu. Aha. I to musi być jedynka. Okej. Split joincik tutaj dwa, dwa, dobra. I zobaczmy, czy to zadziała nam, czy nie. Czy to nam zadziała? Hmm.
Uwaga, podnosi się, podnosi się. O, trochę brakuje. Ale może to, to nic, to może nic. O właśnie. Ślicznie. I siup. I udało się, level zakończony. Dobra, dziękuję bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli się podobało, wiecie co robić. Widzimy się już jutro, także trzymajcie się i do zobaczenia.